Jak wyglądałoby życie, gdyby Pangea się nie rozpadła? Obecnie na świecie istnieje 7 kontynentów, z których tylko 5 jest połączone lądem. Oznacza to, że technicznie rzecz biorąc 4 kontynenty są oddzielone wodą. Ale 175 milionów lat temu istniał tylko jeden superkontynent, a wszystkie lądy na Ziemi były połączone. Gdyby nie doszło do jego rozpadu, to kto wie, czy ewolucja doprowadziłaby do powstania ludzkości. Załóżmy, że tak. Można by było przejechać samochodem z Polski do USA w zaledwie około 100 godzin. Miejsca takie jak Indie i Australia znajdowałyby się na samym dole obok Antarktydy, co sprawiałoby, że ich klimat byłby znacznie chłodniejszy niż obecnie. Miejsca położone w środkowej części Pangei, takie jak zachodnie kraje Afryki, wschodnie Stany Zjednoczone i Brazylia, byłyby suchymi pustkowiami, ponieważ ląd był tak duży, że woda z oceanu nie byłaby w stanie tam dotrzeć. Oddzielenie zwierząt od siebie dało wielu gatunkom możliwość ewolucji i rozwoju. Gdyby jednak Pangea się nie rozpadła, to wiele z tych zwierząt nie żyłoby dzisiaj, a Ziemia byłaby znacznie mniej zróżnicowana. Ewolucja Ziemi to bardzo ciekawy proces, o którym więcej dowiesz się w filmie tutaj.